You made it clear you got a heart of stone. The queen of spades is sitting on a throne. I've never tried to tell you what to do. I got a full house spade, why don't you play along too? Isn't it the best for you? Isn't it the best for you? You made it clear now is not a good time. The queen of clubs is always in her prime. Back and forth with a girl like you. I know love is fleeting, but this moment can be so, so true. Isn't it the best for you? Isn't it the best for you?
Cześć wszystkim, nazywam się Łukasz, startowałem w półmaratonie gliwickim już szósty raz, organizacja jest bardzo fajna. Biegły ze mną dzisiaj dwie osoby, swój pierwszy raz, dały radę, gratulacje dla Was, cieszę się i do zobaczenia za rok.
Kochani, Gliwice biegają po raz szósty. Spotykamy się na tej pięknej arenie lekkoatletycznej. Gliwiczanie, Nordic Walking, biegacze, kijkarze. Wszyscy dzisiaj się spotkaliśmy po to, żeby szósty raz pobiegać w naszym pięknym mieście. Gliwice biegają, biegaj ty. Zapraszamy na najbliższe wydarzenia. Hej!
Trasa jak zwykle rewelacyjna, jak co roku. Pogoda dzisiaj bardzo dopisała, słoneczna, także polecam.
Witam serdecznie na półmaratonie gliwickim. Niesamowita atmosfera, piękny bieg, organizacja kapitalna. Co można więcej powiedzieć? Tylko i wyłącznie biegać. Jest to mój kolejny półmaraton w Gliwicach i naprawdę zachęcam wszystkich do sportu. Szczerze mówiąc, nie ma nic lepszego niż spocić się i po prostu pobiegać.
Cześć, cześć kochani. Jestem tuż po zakończeniu szóstego PKO Gliwickiego półmaratonu. Trasa rewelacyjna, biegam u siebie. Dzisiaj biegłem jako pacemaker na godzinę 50. Była wspaniała grupa, wspaniały doping. Kochani, dostałem ten wspaniały medal. Coś niesamowitego. Jeszcze dzisiaj gra moja ukochana drużyna i mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze 3 punkty zostaną w Gliwicach. Także no co mogę powiedzieć? Przyjeżdżajcie do Gliwic, tu warto biegać, tu pobijecie życiówki. Tyle, kocham Was.
Maraton był fantastyczny, rewelacyjna trasa, płaska, za rok będziemy na pewno brać udział. Kibice dopisali, pogoda dopisała, nic tylko startować i biegać.
Szósty PKO Półmaraton Gliwicki. Chyba najfajniejszy z dotychczasowych, przy cudownej pogodzie, największej liczbie biegaczy. Dotychczas nie było aż tak dużo. I wydaje mi się, że organizacyjnie o tyle coraz lepszy, że świetna ekipa organizacyjna, która coraz lepiej sobie radzi w taki sposób, że mnie to coraz mniej tutaj już potrzebują przy tej organizacji, więc jest to w pewnym sensie dość wygodne, a w innym jestem dumny z tego, że tak fajnie się zgrali tutaj ludzie, żeby to tak fajnie zrobić.